Szanowni Państwo, mam do Państwa taką olbrzymią prośbę. Cała nasza szpitalna ekipa robi wszystko, co w naszej mocy w tym naprawdę trudnym, momentami bardzo dramatycznym momencie dla szpitala, dla całego miasta. Mój apel jest związany z tym, żebyście Państwo mówili prawdę, żebyście nie okłamywali medyka. Jeśli ktoś z Państwa ma wrażenie, że może być zarażony koronawirusem, jeśli ktoś z Państwa przebywa na kwarantannie, musi przyjechać do szpitala, jeśli miał kontakt z osobą zakażoną, to błagam Was, mówcie nam o tym. My każdym się zaopiekujemy i każdemu pomożemy. Natomiast to musi być bezpieczne, to musi być bezpieczne dla Was i musi być bezpieczne dla naszego personelu i dla pacjentów, którzy są w szpitalu. Już kilkanaście szpitali w Polsce jest częściowo albo całkowicie wyłączonych. No chyba sobie nie wyobrażamy tego, żeby szpital gorzowski przestał funkcjonować tylko dlatego, że ktoś nam nie powie prawdy. Jeszcze raz, naprawdę każdemu pomożemy, ale dla własnego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa personelu i pacjentów, którzy są w szpitalu, mówcie nam prawdę. Bardzo Was proszę.